Na podstawie rozkazu dowódcy pierwszej Armii Polskiej w Z S R R pułk został sformowany w miejscowości Baranówka na Ukrainie w składzie czwartej Dywizji Piechoty imienia Jana Kilińskiego. dwunasty Pułk Piechoty brał udział w bojach między innymi na Wale Pomorskim. tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku wyróżniony nazwą Kołobrzeski, a za zasługi wykazane w ciężkich bojach z Niemcami otrzymał Krzyż Srebrny Virtuti Militari piątej klasy. Po działaniach wojennych jednostka krótko stacjonowała w Obornikach Wielkopolskich, a następnie w Pleszewie. W maju tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku za sprawą dyslokacji jednostek czwartej Dywizji Piechoty pułk został przeniesiony do miasta Gorzowa Wielkopolskiego. Pułkownika Dariusza Stróżewskiego, dowódcę garnizonu Skwierzyna.
Szanowni Państwo, pozwólcie, korzystając z okazji, na dzisiejszej uroczystości chciałbym wspomnieć, że dwa dni temu, dwunastego marca, obchodziliśmy piętnastą rocznicę wstąpienia Polski do NATO.
Jestem po prostu dumny z tego faktu, że dzisiaj mogę być tu razem z wami i przekazać wam słowa podziękowania za to, co zrobicie nie tylko od byłego dowódcy czwartej Lubuskiej Dywizji Zmechanizowanej, ale przede wszystkim od Związku Żołnierzy Wojska Polskiego i od Lubuskiej Rady Kombatantów Osób Represjonowanych, Stowarzyszeń Patriotycznych, bo taką też funkcję przy Urzędzie Marszałkowskim w Zielonej Górze pełni. Pan pułkownik Drust.
I to pamiętam doskonale, że Wojsko Polskie jako chyba jedna z pierwszych instytucji zaczęła się przygotowywać do wstąpienia do NATO. To pierwszy żołnierz, generał NATO był właśnie w Kożuchowie, szef sztabu armii holenderskiej. Pierwsza wizyta na tym, sto, na tym szczeblu, w ogóle żołnierza z NATO. Jak pracowałem razem z panem pułkownikiem Drozdem, na co dzień dzieje, jeżeli chodzi o pamięć, uszanowanie tradycji i właśnie w imieniu tych wszystkich organizacji, które mam zaszczyt, zaszczyt tutaj reprezentować, a zwłaszcza ostatniego dowódcę dywizji, serdecznie, po żołniersku, po oficersku wam
Dzisiejszą uroczystość uświetnia sztandar dwunastego Pułku Piechoty, wypożyczony z Muzeum Wojska Polskiego dzięki staraniom Stowarzyszenia Kilińszczaków w Krośnie Odrzańskim. W imieniu członków koła numer dwa Związku Żołnierzy Wojska Polskiego w Gorzowie Wielkopolskim, jak i byłych żołnierzy dwunastego Pułku bardzo dziękuję wszystkim.
Oraz osiemdziesiątą rocznicę sformowania jednostki w Baranówce na Ukrainie oddać hołd i cześć żołnierzom poległym podczas drugiej wojny światowej, walczącym w składzie czwartej Dywizji Piechoty imienia Jana Kilińskiego. W walkach tych dwunasty Kołobrzeski Pułk Piechoty wsławił się męstwem, odwagą i kunsztem bojowym, o czym świadczy odznaczenie go orderem Virtuti Militari. W chwili zadumy i refleksji nad przeszłością wzywam was, żołnierze formacji piechoty. Wołam tych, którzy ruszyli do walki na wale pomocy i po trudach boju zdobyli miejscowość Szwecja i Izbice. Wołam wszystkich pomnażających tradycje pułku w okresie powojennym oraz kombatantów i byłych żołnierzy pułku, którzy odeszli na wieczną wartę. Do was zwracam się potomni. Przywołuję w waszej pamięci daninę krwi i życia.
Honorowej! Strzelba! Ładuj! Salwo! Marsz! Ładuj! Salwo! Marsz! Ładuj! Salwo! Marsz!
Raz. Raz. Zwrot.
Panie pułkowniku, dowódca uroczystości kapitan Sówka melduje kompanię honorową po uroczystości.
Kompania honorowa, odmaszerować.
Rozkaz. Kompania honorowa, odmaszerować!
O Wystąpienie poproszę chorążego Ludwika Fedorowicza, żołnierza, żołnierza dwunastego Kołobrzeskiego Pułku Piechoty, który służbę wojskową rozpoczął w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku.
W zmaganiach borykał się ze szkoleniem, z dozbrojeniem, aby żołnierz młody, który był z poboru, był lepszy nawet jak kadra jego, która jego szkoliła. Tym, którzy tutaj z nami są. Na wzgląd y, przynależności do związku.
Dziękujemy.
Jako dowódcy kompanii czołgów byliśmy szkoleni w Żaganiu na nowoczesny sprzęt T sześćdziesiąt dwa, który do Gorzowa nie dotarł nigdy. Natomiast w innych jednostkach można było spotkać i do dzisiaj jeszcze on istnieje. Również chciałem jeszcze w kilku zdaniach powiedzieć o tym, że w czasie pełnienia służby, wspominał o tym kolega Żelichowski,
To jest oczywiście Mosin. Tutaj mamy kilka egzemplarzy Mosina, ja pokazuję akurat wzór tysiąc dziewięćset trzydzieści osiem, ale była to pierwsza broń właściwie praktycznie, można powiedzieć, że w okresie wojennym wyprodukowano około siedemnastu milionów, można powiedzieć, no, była tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery, kiedy było silne zapotrzebowanie już na uzupełnianie jednostek między innymi formowanego Wojska Polskiego. A kultowym następnym oczywiście to był słynny pistolet maszynowy Szpagina, model przeciwlotniczy też Diegtiariowa kalibru siedem, dwanaście przecinek siedem milimetra, też miał swoją sławę na frontach drugiej wojny światowej. Tak, że mówię, z tą bronią Państwo będą mogli się jeszcze zapoznać, natomiast no tutaj jeszcze w ramach takiego uzupełnienia.
Mamy na wyposażeniu karabinki automatyczne, szturmowe, beryle, produkowane w Łuczniku. Automatyczny granatnik M K dziewiętnaście. Zastępuje on nam, no może nie w pełni, ale granatnik Pallad, który jest zawsze podłączany pod karabinek.
Maksymalny zasięg tego granatnika jest to dwa tysiące dwieście dwadzieścia pięć metrów. Ogień skuteczny celowany tysiąc pięćset metrów.
To jest tylko dla drużyny wsparcia ogniowego w plutonie. Kolega może opowie?
Tak zwany <clears throat> lekki moździerz, że osiemnaście kilogramów, na noszaku dwadzieścia. Jest bardzo ciekawy sprzęt.
Podczas której naszymi modlitwami obejmujemy.
Medal zawieszony jest na historycznej wstążce. Krzyż naszego pułku na planie krzyża Virtuti Militari oraz dwie historyczne daty. Rok czterdziesty czwarty i rok dziewięćdziesiąty szósty. Pułkownika Dymitra Wariończyka. Meldunek brzmi: melduję, Kolberg wzięty. Proszę Państwa, tak wygląda kwestia tego medalu. Tej polskiej minionej kadencji porucznik Wojska Polskiego Henryk Maciej Woźniak za wzorową służbę w szeregach dwunastego Kołobrzeskiego Pułku Zmechanizowanego oraz propagowanie idei obronności w Izbie Wyższej Polskiego Parlamentu. Pani magister Małgorzata Dolata za to, że jako dyrektorka Szkoły Podstawowej numer pięć imienia Bohaterów dwunastego Pułku Piechoty kultywuje tradycję naszego oddziału. Panie senatorze, gratuluję.
Dziękuję bardzo, ku chwale ojczyzny.
It maybe take some time, but all that's in your mind, you can make it come true. And it's crazy that the people wait for someone who's strong. You gotta go deep inside your soul from zero to hero. Your body, got moves all the night, feel I see it, yeah. Let's party. What's up is the D J's house beat, yeah.
A z
Się znów następne pokolenie na krew poświęci. Wspomnienie dziadów pieśnią jest dla synów. Od Belwederu do śniegów Tubolska. I znów brzmi piorunem czynów.
Niezłe boli, nie boli z moich snów. Oceanów mrukliwych i opowieści rzewnych, dróżki biało-srebrzystej i opowieści rzewnych, i tylko taką mnie ścieżką poprowadź, gdzie śmieją się śmiechy w ciemności.